Dzisiaj mam dla Was coś nowego. Będę sprawdzała, czy macie dobrą pamięć. Musicie dobrze patrzeć, zapamiętać szczegóły i kto jest na obrazku. Bo później coś będzie znikać albo ktoś. No, zaciekawiłam? No, <laughs> właśnie widzę. No to uwaga, uwaga. Kogo widzicie tutaj na obrazku? Jest jeż. I teraz tak, zwróćcie uwagę na to, co jest nad jeżem. Co jest? Jest księżyc. A w jaką porę jest ten jeż? W dzień czy w nocy? W nocy. Tak, jest noc. Zapamiętaliście? Tak, jest jeż nocą. I jest księżyc nad jeżykiem. No to uwaga. A tutaj jest kto? Jest słonik. Koło czego słonik stoi?
Koło wody.
Koło wody.
Ale on lubi wodę.
Jest koło wody.
On lubi wodę.
Lubi wodę. Tak, pewnie może się przecież napić trąbą wody. Jest słonik.
I on broi. Broi.
Broi?
Nie. Nie pluje na...
A, pluje, no tak.
Kot.
Jest kot. Na czym ten kot jest?
Na płocie.
Na płocie, bardzo dobrze.
On lubi płot. Ej, on ma pazury i on
Ma, zgadza się, może się też bronić tymi pazurami. Kot jest na płocie. Uwaga, już trzy były zwierzaki. A tutaj kto?
Pszczoła.
Jest pszczółka. Nad czym ona lata?
Nad kwiatami.
Nad kwiatkami, nad kwiatami. Bardzo dobrze. No teraz uwaga, to teraz ktoś inny się nam pojawi. Kto to?
Lew.
Lew, dobrze. Czy ten lew jest groźny?
Tak.
Groźny, ja tam się jego boję. I na jakim tle on jest? Jaki to jest kolor?
Żółty.
Tak, na żółtym tle, zgadza się, jest żółty.
To on zniknie.
On zniknie, pewnie, że zniknie. No to tutaj kto jest?
Pszczoła.
Była pszczoła, pszczołę pamiętamy. No to tutaj kto jest?
Lew.
Jest lew. A kto jest tu?
Pies.
Dobrze.
On lubi jeść kość.
Lubi jeść kość, dobrze. Lubi jeść kość, dobrze. No to uwaga, będę teraz szybciej zmieniać i zobaczymy, czy będziecie pamiętać. Ale jeszcze tutaj ktoś nowy się nam pojawi. Ślimak. Po czym ślimak idzie?
On lubi kwiatki. On lubi kwiatki.
Może lubić kwiatki, ale chociaż tutaj kwiatków nie ma. Ale po czym chodzi?
Liścia.
Po listku chodzi, po listku. No to uwaga. Jest teraz ich więcej, jest trudniej. Kto tu zniknął?
Słoń.
Zobaczymy, czy to rzeczywiście zniknął słoń.
Słoń.
Brawo! Kto zniknął?
Kot.
Kot. Zobaczymy, czy prawda?
Kot.
Prawda. Kto zniknął?
Nie.
Jeż, no jesteście fantastyczni, wszystko pamiętacie.
Jest, jest.
Jest jeż. No to teraz kto zniknął?
Pszczoła.
Pszczoła?
Jest, jest.
Jest, dobrze. Kto zniknął?
Le.
Zobaczymy, czy lew?
Le. A czemu zniknął lew?
Świetnie. Kto zniknął?
Jest. A czego znikają?
No znikają, bo mają bardzo ważne sprawy do załatwienia. Prawda? Prawda, piesek.
Jest.
No to kto zniknął?
Ślimak.
A już myślałam, że tutaj nie będziecie pamiętać. Rzeczywiście to jest ślimak. Fantastycznie.
A on
No to ostatni raz. Kto tu był?
Słoń.
No jesteście fantastyczni, macie superancką pamięć. Zgadza się. Tu był słoń. Brawo.